Zimno. Dzisiaj jest który? Aha. Dzisiaj jest dwudziestego grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po trzydniowym chorobowym, poniedziałek wolny, dzisiaj do pracy. Śniegu, tak jak widać, ale trzeba jakoś pchnąć to wszystko do przodu. Trochę wiatr, jest zimno. Wczoraj było chyba jeszcze wszystko sparaliżowane, drogi pozamykane na lotnisko w Keflaviku. Ludzie nocują tam. Za bardzo nie ma zaopatrzenia. Okej. A ja przez park Miklabraut do pracy. Proszę, pięknie ubrane drzewo. Ale tylko jedno na tej ulicy chyba. Tu mamy takie cudo. Trochę za bardzo chyba. Ale nastrój jest świąteczny.